Witam wszystkich, zagrajmy dalej w Dungeon Keeper. Może pierwsze co zrobimy, to zdobędziemy to wejście. Nie będziemy może na razie złota kopać, ponieważ to zajmie dużo czasu, chociaż i tak trzeba to wykopać, tak na marginesie mówiąc, więc może jednak to zrobię. Póki nie ma skarbca, prawda? Póki nie ma skarbca, można to zrobić w miarę szybko. Z tym, że zaraz się obawiam, że jeżeli nie zbuduję budynków, to będę dostał jakieś gówniane potwory z tego wejścia.
Musisz zbudować skarbiec, by gromadzić złoto.
Ale będzie można zawsze je zwolnić.
Wejście jest atakowane.
Ile chochlików mogę postawić? Dwóch, dobra. I to mi zostaje pieniądze na 7 z tych segmentów skarbca. Okej. <clears throat>
Musisz zbudować leża dla stworów.
Dobra, ponieważ to jest takie duże, to tutaj zrobimy sobie leże. I zaraz obok tego leża zrobimy sobie kurnik. Mniej więcej taki. Na początek wystarczy. Znaczy można wykopać tego więcej, wiadomo, ale nie trzeba budować tego wcale tak dużego. Tutaj obok kurnika postawimy salę treningową.
Musisz zbudować leża dla stworów.
Bibliotekę może gdzieś po drugiej stronie.
Musisz zbudować skarbiec, by gromadzić złoto.
Myślę, że większa nie będzie potrzebna. Jeszcze jakieś miejsce na więzienie by się przydało, ale to myślę, że postawimy je sobie o tutaj na przykład. Zaraz, postawimy je jakoś tak z boku, o. Żeby nie przeszkadzało przechodzącym stworom. I to będzie więzienie.
Musisz zbudować leża dla stworów.
I aha, bo tutaj chyba zaraz będzie koniec w ogóle tego planszy, nie? Chodź tu, panie, zrobimy to wspólnie. Żeby się przekonać. Jak daleko mogę zajść. Tak jest. Dobra, no to jest w sumie w sam raz wykopane, nie? Teraz postawimy skarbiec. Może być nawet tutaj.
Masz za mało złota.
Nie, nie mam. Tylko ci się tak wydaje, że mam.
Zaatakowano twoje stwory.
Co mnie to obchodzi? O, jakieś anielice. <gasps> One tu przyjdą i mnie zabiją.
Musisz zbudować leża dla stworów.
To nie była przemyślana decyzja.
Twe sługi przegrywają.
Może jeszcze raz. Dobra, zrobimy to trochę inaczej i może najpierw wybudujemy budynki, zanim to wejście otworzymy. Też mi się wydaje, że jednak tutaj obudowanie tego serca nie jest złym pomysłem, tym skarbcem. Także mogę to zrobić. Tylko muszę teraz pilnować, żeby nie nadepnąć na inne komnaty też. Później i tak będę budował jeszcze drugi skarbiec w tej misji, ponieważ to złoto tutaj, co jest po środku, ono będzie tego wymagać. Pracujcie szybciej. Mhm. Tak w ogóle to chciałbym mieć po prostu te komnaty, już możliwość budowania ich, tak żeby czasu tutaj nie marnować zbytnio. Także leża dla stworów, sala treningowa i tak dalej, nie? Muszę też pilnować, żeby przypadkiem nie wykopać czegoś, czego nie chcę. Niestety jak się robi to właśnie z tego trybu pierwszej osoby, to bardzo łatwo do czegoś takiego doprowadzić. Tak, wiem, ale nie ma to znaczenia na razie. Zresztą skarbiec w tej grze nie musi być duży, to jest chyba tylko potrzebne w momencie, kiedy się chce rzucać bardzo dużo czasu czarów, żeby mieć duże zapasy złota. Jak się chce chochliki wywoływać, które nawiasem teraz zrobię też. Jeszcze. I pomożecie tutaj temu, o, panu. Teraz oczywiście oleją kładzenie posadzki, będę musiał zmusić ich do tego. Można postawić pierwsze kury. I teraz ty będziesz tutaj kładł posadzkę też. Sypnąłem skarbiec na serce, przez co się nie dodało od skarbca, ale to nie ma znaczenia, ponieważ chochliki i tak je dodadzą prędzej czy później. Wezmą i położą tam, gdzie trzeba. Taki wygodny dywan się buduje, jak te leże budujemy. Kładzie. Wykładzina tak zwana. Mam nadzieję, że żaden potwór nie jest uczulony na kurze. Albo wykładzina może jest jakaś bezkurzowa. Dobra, teraz myślę, że można już to spokojnie wydziobać. I tutaj będzie sala treningowa.
Wejście jest atakowane.
I zrobimy kurnik większy, może grubas do nas przyjdzie od razu. Kurnik, leżę. Pieniądze powrzucam do skarbca, bo się ich mało nagle zrobiło w zapasie. Powiedziałem do skarbca, nie obok. I jednocześnie powiększę też skarbiec. Żuk! No, powiedzmy, że jakoś ujdzie ten żuk jeszcze. Coś się w ogóle przycina gra, dziwnie. A jeszcze teraz dźwięki skopały, tak? I będą skopane permanentnie. No. Ciężko mi powiedzieć, czy to coś skopali w DOSBoxie, czy skopali to w tej grze, czy też może jest to spowodowane tym, że używam teraz innej liczby klatek niż dosbox normalnie używa. Używam klatek 60 podzielone przez 2, czyli 30. I być może przez to ten dźwięk się tak pierdzieli, że po prostu bez restartu DOSBoxa on już się nie naprawi, będzie tak pierdział cały czas. No cóż, jest to kolejny problem, z którym tutaj się niestety zmagam, ale jest to jeszcze jako tako do wytrzymania. Trochę daleko kurnik jest od tej biblioteki. To było nieprzemyślane budowanie jej tutaj. Zresztą można drugi kurnik postawić też, nie? Taki mniejszy na przykład. Gdzieś obok. Tutaj planuję warsztat zrobić. Może kurnik zrobimy gdzieś dalej. Ciągle nowe potwory dostaję. Dobrze. Pączkujący demon. Od razu też wykopiemy tutaj miejsce. Należa. Dobra. Zrobiliście to? Tak jak prosiłem? Zrobiliście. Bardzo dobrze. I tutaj też zrobimy dziurę. Przejście, korytarz. Bo tam będzie stał warsztat oczywiście. Tylko muszę go najpierw wynaleźć. Pan Grubas oczywiście się nie ćwiczy, pająk też nie. A to jest bardzo wielki błąd. Całą salę treningową zużyły te grubasy prawie, jakie wrzuciłem tutaj. Trzeba będzie je powiększyć.
Póki jeszcze mnie na to stać. I więcej chochlików.
Opracowano nowe zaklęcie.
Oko zła. Ja bym wolał, żeby opracowano mi komnatę pod tytułem więzienie. No, nie możemy mieć wszystkiego. Tym razem może jednak trochę ostrożniej podejdę tutaj do tego tematu przekopywania się. Żebym znowu nie skończył tak jak poprzednio.
Dzień wypłaty.
No już. Wszyscy będą tam szli. No i zabierają pieniądze. No. Spokojnie. Mam ich jeszcze trochę. Nic tylko by chcieli pieniędzy.
Potrzebny większy skarbiec.
Okej. Tylko że te komnaty niestety są zawsze wynajdywane w takiej kolejności, jak tutaj widać, także najpierw zrobią mi warsztat, później zrobią mi co innego. Czary jeszcze będą wynajdywać, prawda? Może ktoś tu będzie w stanie pomóc, co? Może Grubas, może Pająk. Pająk umie w ogóle się uczyć? O, umie. Grubas też umie. Ale mam już więcej czarnoksiężników, więc będzie dobrze. Skoro już przylazłeś, to się osadź.
Opracowano nową komnatę.
Most. Też dobrze. Też się przyda. I teraz szybko do pracy. Szybciej pracować! Wiem, że te klapsy was wkurzają, ale
Czeka cię niebyt, strażniku.
to ten przeciwnik mój niby powiedział, tak? Do mnie, tylko że on brzmi tak samo jak mój tutaj doradca. To jest dziwne.
Opracowano nowe zaklęcie.
Chodzą tutaj te anielice, nie? Widać. Nowe zaklęcie mnie za bardzo nie interesuje, chociaż to akurat jest dobre. Dzięki niemu będą opracować jeszcze szybciej.
Tak samo i wam damy dopał. Skoro już te ściany ulepszają.
Nową komnatę.
Jaką? Jaką? Posterunek. Jeszcze nie ta, co chcę. Teraz jeszcze będzie warsztat i później będzie więzienie. Ale zaraz już im się to uda. Tak musi tutaj kreska dobić do końca, no. No. Come on. A może to jest No.
Opracowano nowe zaklęcie.
Do broni. Jak się cieszą. Okej, mamy jako tako ten tutaj loch rozbudowany na początkowo. Kolejnym krokiem będzie zbudowanie więzienia. Jak będę miał już to więzienie, to otworzę drogę do Anielic. Zwabię je i schwytam to więzienie. Ale to będzie w przyszłym odcinku.